Tej wody ile tam przeczytałeś? Ile tej wody do tego?
Żeby było dobrze.
No ale tam napisane jest ile.
Trzeba rozmierzyć odpowiednią ilość wody i powoli wsypywać do niej klej, w trakcie mieszając, żeby nie powstały grudki.
No się za gęste było, wiesz?
Wiesz co? Się wody doleje.
Tak to jeszcze klej do tapet nie mieszałem.
Pewnie dlatego efekt nie powali.
Widziałeś?
Że co?
Grudy się zrobiły w tym.
Szkoda, że nie mamy takiego, wiesz, wibratorka do tego.
Wybór narzędzi najwyraźniej nie jest najmocniejszą stroną panów.
No, klej już prawie doszedł, ja bym mu jeszcze dał ze 2 dni.
Powiedzmy, że wierząc w panów doświadczenie, jesteśmy w stanie przyjąć, że tak też się uda.
Zobacz, ale jest różnych wzorów, teraz trzeba, a on może ma...
Nie, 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 ja ci powiedziałem, że te dwa z ciemnym na skrajnych stronach, tak?
Ale no. Masz pewność, że nie jest kontynuacja?
To znaczy?
Zobacz, żeby się nie okazało, że jest. Czekaj tam. No może być, wiesz?
Mała podpowiedź, panowie, odwróćcie sobie tapetę, ona tam jest ponumerowana, to wam wszystko ułatwi.
A ty zobacz, trzeba nałożyć, nie?
Czyli to musi być w środku, tak mi się wydaje, wiesz?
Wiesz, zobacz, ale to trzeba nałożyć, nie?
To jest tapeta, którą klei się na zakładkę.
Czyli troszkę inaczej niż standardowe tapety. Standardowe tapety kleimy na styk, a tutaj zakładka wynosi jakieś 2 cm.
No już panowie sobie rozłożyli ten cały układ.
Tak, no już.
O, tapeta jest fajna, jest tapeta.
Ciekawa, taka futurystyczna.
Czyli zastanowili się już panowie tak na 100%?
500.
Ile panowie co? 500.
Pasuje?
Dobrze.
Reżyserko, pasuje?
No to jest cena do przyjęcia, no nie jest źle.
Ja chcę sobie zrobić taki damski kącik, toaletka, jakieś, wie pan, kosmetyki, takie moje ciuszki.
Dobrze,
Piękną linię.
Piękną linię. O, dziękuję bardzo. Dziękuję.
No bardzo dużą wadę pani ma.
Bo pani ma?
Jaką?
Nie jest pani moją.
O.